Cześć, witam Was o poranku i zapraszam na kolejne weekendowe prawo o poranku. Dzisiaj będzie o aktach sądowych, ale zanim o tym, jeżeli macie jakieś prawne ciekawostki, które chcielibyście, żebym e, omówił, poruszył, wyjaśnił, napiszcie w komentarzach, a tak w ogóle to polubcie to wideo, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie znać znajomym. A teraz wracamy do głównego tematu, czyli akta sądowe. Akta sądowe to te dokumenty, które leżą na stole sędziowskim w czasie rozpoznawania sprawy. Jeżeli chodzi o same akta sądowe, to e, okładkę we wszystkich sprawach niekarnych ma zielony pasek, który biegnie od góry do dołu, w sprawach karnych e, czerwonej to właściwie jedyna różnica, jeżeli chodzi o okładkę. E, Akta składają się z tomów, każdy tom ma zazwyczaj około dwustu stron e, zszytych razem. Tomy numerowane są od jeden do kolejnych tomów liczbami rzymskimi. Jeżeli chodzi o numerowanie stron, to w pierwszym tomie jest do dwusetnej strony, w kolejnym od dwieście pierwszej. No i to właściwie byłoby na tyle. Pozdrawiam Was i życzę miłej niedzieli. Cześć!